Witajcie bardzo serdecznie, PiotrFx z tej strony, czyli Piotrek Fitzner. Na dwóch poprzednich nagraniach pokazałem, jak działa zamek Himeji. Chciałem pokazać też na ostatnim świecie. To było tak, na D mamy tutaj, tak, na D mamy poziom drugi, czyli jeszcze raz chciałem pokazać, czy i jak będzie, czy nadal przy 9% i tylko 4 <laughs> próbach, gdzie to nie daje nam nawet 100% teoretycznie szansy na to, żeby dostać jakąś nagrodę, czy przy drugim dniu już będzie, prawda, jakaś fajna nagroda albo jakakolwiek nagroda. No i chciałem tutaj jeszcze raz pokazać, bo przy okazji mamy 25% szans i 5 prób na F, to jest poziom 10, tak? Także zobaczymy, co będzie. No zobaczmy tutaj ten drugi dzień, jak poszło. Weźmy sobie dłuższą metodę, czyli weźmy sobie atak. A nie, tutaj nie mam dłuższej metody, tutaj mam nadal, prawda, o, wygrana. Tutaj mam autowalkę, bo to są w żelazach, to mam na szczęście już tak porobione, że już dużo mam autowalki, nie muszę się przejmować, jak widać. Tak, 50, no nic nie wpadło znowu przy drugiej walce, przedostatnia walka i czwarta, tak, i nic. Zobaczmy jeszcze kolejną. Zdobyto nagrodę osobistą, tak, czyli to nie jest nagroda ta z ZH. I jak widać nie ma. Wszystkie próby się pokończyły. To jest zdobyto nagrodę gildii. Na twojej gildii 53 punkty wyprawy zapisane, tak, ale nie ma. I tutaj znowu nagroda osobista. Czyli jak widać jest kicha. Skończyły się próby i znowu, czyli drugi dzień i znowu nie ma nagrody, tak? To jest właśnie dlatego, że poziom drugi, a tutaj dobrze pokazane jest poziom drugi, jest to bardzo niski, mamy tylko 9% szans, tak? Także to jest tak, mamy 9% szans na losową nagrodę i na takim po prostu poziomie jest to zupełna kicha. Zobaczmy, tutaj mamy 5 prób i 25 szans na F w postępie. Tak, także mamy tutaj wyraźnie, co daje nam ta perła, 25% szans, czyli powinno nam dać, tak jak wczoraj, jakieś nagrody. Nie mówię, że fajne, ale jakieś powinno dać. Tutaj mamy o tyle gorzej, że ja już muszę przesuwać jednostkę, bo jeżeli nie będę przesuwał jednostki, to będę miał większe straty. Pojedźmy na początek tych łotrów, bo są, chociaż mógłbym zrobić zależne, już by też było łatwiej. <laughs> Nie wiem, dlaczego ja się tak męczyłem, ale nieważne. Ale trzeba odsunąć jednostkę tak czy inaczej. Tak, także musimy poczekać, jak się przesuną nam. O, teraz możemy zaatakować. To jest pierwsza próba, tak? Nic, zero nagrody.
To jest nagroda gildii, tak? Czyli to jest tylko punkty dla gildii. Dobra. Kolejny. Tego usuniemy, tego walniemy. No nie możemy szybciej, niestety, to nie żelazo nasze. A jeszcze tych dwóch się pewnie piechurów posunie. Tak. Wynik bitwy. Widać nic. Tak, nic. Punkty tylko były dla gildii. O, już jest, proszę bardzo. Zdobyto nagrodę. A nie, to jest osobistą, czyli to też nie. Tak, usuńmy ten czołg, wrzućmy ten czołg. Po co mamy ze stratami iść? Pam, pam. Wygrana. Nagroda. Czyli też jest kicha. No czołg dostaliśmy, to jest fajnie, to jest ok. Mi się produkują co prawda w mieście czołgi, ale ich nigdy za wiele. Po co nam czołg tutaj? Będzie jakaś nagroda, czy nie będzie nagrody? Czasami jest tak, że do 2 dni dochodzi, że nie ma nagrody, także to by był pierwszy dzień, kiedy nie ma nagrody. No to hop. No nie ma, tak? Tym razem się nie udało. Jeszcze chyba nam ostatnia została. Ale zobaczmy. Tak, jeszcze jest jedna próba. Jeśli nie plądruje się sąsiadów, to nagroda osobista, czyli to też nie. Zresztą w tym momencie nie powinno być. No i nie ma, tak? Nie ma nic, nie ma żadnej nagrody. O, popatrzcie, jednak jest. <laughs> Łupy wojenne. Także jak widać, wczoraj było 250 PR, tak? Dzisiaj jest 50 PR. Także lepsze 50 PR niż brak 50 PR i uważam, że dlatego podnoszenie na poziom 10 ZH jak najszybciej ma swoje duże benefity, bo wydamy dużo PR-ów faktycznie, żeby to podnieść, ale potem nagrody są warte, tak? Drugi dzień okazał się też z nagrodami, czyli łącznie na 2 dni jest 300 PR, czyli po 150 PR średnio na jeden dzień więcej. No nie wiem, ile wy macie na dobę, ale uważam, że miły dodatek jest do tego, co prawda, co byśmy normalnie mieli bez ZH, tak? Zobaczmy, czy nam nie starczy nam wojska, jest za dużo. Ale tutaj jest tak nisko, że w sumie można też sobie zaatakować, to nie powinno nam stracić jednostki żadnej zależnej. Zaatakujemy to tylko i chyba koniec będzie nagrania. Tak w sumie. No, mówiłem, nie powinno być straty. Już mam koniec chociaż jednostek zależnych, także nie będę na razie walczył. Niech się troszeczkę zregenerują. Za darmo, jak widać, puszczamy sobie łotra, którego straciliśmy. Te są ok, ten jest ok na tą chwilę. Ale zbieram dalej plany. Na razie nie będę podnosił, bo po prostu nie ma sensu. Postawiłem terakotę, jak widać tutaj wczoraj, dzięki temu, że 250 PR wpadło. Wydałem 200 diamentów, żeby to zrobić, no ale już widać, już zarabiam sporo te diamenty z wypraw, tak, także nie ma problemu. Terakota już stoi, już będzie można ją zakończyć. Dzięki temu już będzie miała nie 4, a 6% do ataku. Zobaczmy, Anuś włożył nam tutaj stóweczkę, 15 to tutaj dojdzie nam 30, 30 PR nam dojdzie. Czyli 30 PR to muszę wrzucić do 210, tak, do 210, no to jedziemy sobie, tak? 210. O, nie dojadę nawet. Kurczaczki pieczone. Dobra, to w takim razie ja sobie muszę tutaj zakończyć, bo mamy wpłatę do gildii i najpierw tą wpłatę wolę zrobić, niż zakończyć poziom, a sobie potem zrobię po południu. A jak widać, no pomaga to ZH. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, jak ktoś nie stawia ZH albo stawia na niskim poziomie, nie oczekujcie, że to coś Wam będzie dawało. Widzicie w trzecim już wideo, tutaj ostatnim podsumowującym, że jest różnica między drugim a dziesiątym poziomem. Na piątym poziomie nie pokażę Wam, nie dlatego, że nie chcę pokazać, tylko dlatego, że mamy jeszcze 9 godzin prawie, 8:56. No ale tutaj już nagrody jakieś wpadają, tak? Także to jest różnica. Najpierw szybko na piąty, powiedzmy, podnieść, a potem pomału sobie na dziesiąty zmusić się podnieść. Moim zdaniem jest ta perła ważniejsza od arki w niskich epokach. ZH widzicie dlaczego, bo no, po prostu daje dużo super nagród. Tak jak pery, czy towary, czy łotry w tych niskich epokach są one, można powiedzieć, ważne. Dlatego proponuję skupić się na tym zamku Himeji do tego poziomu 10, zanim zaczniecie podnosić arkę czy coś innego, tak? Także dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że ta seria wideo jest pomocna i mam nadzieję, że pomoże Wam w podjęciu decyzji, czy stawiać zamek Himeji, czy nie. A tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam, hej!